Adam zabiera nas na podróż do Home Depot całą rodziną. Home Depot to jest taki sklep z roślinami, z rzeczami do domu, wiecie, z AGD i nie AGD. I my potrzebujemy jakieś tam części do domu, potrzebujemy popatrzeć na drzwi do szafy i potrzebuję sobie popatrzeć na kwiatka, który mi się marzy. I mam nadzieję, że go ukoluję, chociaż nie wiem, jak Adam będzie z cierpliwością. Jak ja będę się rozpaczać za kwiatkami, co nie?
Tu nie ma kwiatek.
I to są takie, to zobaczysz, kochanie, ja ci pokażę.
Ostatnio patrzyłem na jakąś glinę i tam nie było prawie już nic, już wszystko wybrane.
No to może być wybrane. Pokażę wam, co tam będzie się działo w tym Home Depot. I co, mąż mnie zaprowadził na dział i jest mój kwiatek. Takie coś chciałam, słuchajcie, tylko ten jest malutki. Nie wiem, czy nie posilić się, nie pokwapić się o coś większego. Adam zdecydował mi uciec, ale powiem wam, że na razie znalazłam tylko jeden ten kwiatek, więc zobaczymy, czy uda się tutaj gdzieś może na podwórku znaleźć trochę większy. Jak nie będzie większego, to wezmę ten, który wam przed chwilą pokazałam. I wiecie co? Taki trik. Ja muszę wziąć zawsze przebrać okulary w sklepie, bo niestety już na półkach dobrze nie widzę.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
No ale ci uszka odstają, kolego. Johna ma taką maskę w miniony i powiem wam, że nawet fajnie w niej chodzi.
A to konkretnie.
<laughs> Ale słuchajcie, ja lubię przychodzić do Home Depot najbardziej zimą, szukać choinki. Ostatnio nasze dwie choinki, bo my zawsze mamy żywe, były z Home Depot i byliśmy mega zadowoleni. Zaraz pójdziemy tam jeszcze na te roślinki. To tylko jak chcę takie wysokie, długie, to do takiej fajnej doniczki się daje i to się w boku domu stoi. Tylko że to jest malutkie.
To jest ładne?
Zobaczysz, zobaczysz, jak twoja żona to będzie uprawiać. Każdy z nas ma inne upodobania. To też jest ładne, ale w Polsce się takie skalniaki robiło.
To są jakieś kolory?
Na razie zieleń, kochanie. My w ogóle nie mamy zieleni, a co dopiero koloru. W ogóle chciałam powiedzieć, że zainspirowałam się MiszMasz i stąd to się znaleźliśmy, więc na pewno chociaż jeden kwiatek kupimy.
What happened? Mom, what happened? What happened? Mom, what happened?
A tam jest taki, gdzie jakieś kolory?
What happened?
What happened? Okej, witam się z wami oficjalnie jako mama kwiatowa. Pierwszy mój, znaczy nie pierwszy, słuchajcie, ja próbowałam nieraz już kwiaty mieć i o nie dbać, ale niestety nie wyszło. Mam nadzieję, że Adam tam nie nagrał, to było słychać, co mówiłam, a mówiłam, że oglądałam wielki Plant Haul na kanale MiszMasz. Polecam serdecznie, bo Witek i Klaudia mają rewelacyjną kolekcję kwiatów na balkonie i w ogóle widzieć, że oboje się tak fascynują tymi kwiatami, to jest coś pięknego. Ja próbowałam swoje, ale powiem wam, wszystko zabiłam, oprócz tego, co rośnie samo z siebie.
I kupiłam sobie, nie wiem jak się to po polsku nazywa, ale po angielsku to jest snake plant. I nawet tu na opisie piszę wam, że dlaczego chcecie mieć ten kwiat, ponieważ bardzo łatwo jest go się nim zajmować i sprawić, żeby rosnął, a też ma bardzo atraktywne właśnie te liście. On nie jest może taki piękny, trochę przybrudzony, ale był najładniejszy z tych wszystkich, które tam były, najbardziej mi się podobał. Więc co? Dziękuję Witkowi i Klaudii za inspirację ich balkonem i to jest mój początek. Mam nadzieję, że będę mogła się wam za jakiś czas pochwalić moją kolekcją, ale chciałabym go po pierwsze, żeby urósł, a po drugie, żebym się nauczyła, jak takie coś przesadzać. Jedziemy do domku, popijamy sobie kawkę ze Starbucksa. Ja mam venti, znaczy grande cold brew, a Adam sobie kupił jakieś macchiato. Dzień dobry kochani, witamy was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jedziemy z rodzinką na komunię mojej kuzynki. Cześć kochanie.
Cześć.
I jest Johna i Teoś jak zawsze nam śpi w samochodzie, no bo co nowego. Jedziemy na komunię, jedziemy tak na... Oni mieszkają na takiej countryside, to mają taką...
Farm.
na farmie. Mają taką dużą działkę.
Nie mają farm.
Osiołka czy konia?
Osiołka też chyba mają.
Konia? Osiołka chyba też mają. Mają kaczki, kury, mają tą kozę.
Gęś. Who knows what?
Bóg wie co mają, bo to co chwilę jedziemy, coś nowego mają, a też nie jeździmy tam bardzo często. Więc zobaczymy, czy się uda coś nagrać. Nie będziemy nagrywać jak samolot?
Zobaczymy samolot.
O, tu jest na ziemi.
Tylko
Widzisz, Johna, na ziemi samoloty?
Są samoloty?
Nie wiem, czy widać na kamerze. Tam są takie małe samoloty.
Widzisz?
Widzę, widzę. W każdym razie, tak jak mówię, jedziemy. Jest godzina 4, bo... O Jezu, jesteśmy spóźnieni. O 4 się miało zacząć, ale to wszystko wina moich rodziców, oni są bardziej spóźnieni niż my. Wstyd. Piękna pogoda na to, żeby właśnie tak na podwórku odpoczywać, bo nie jest tak gorąco, jak potrafi być, a jest ciepło. Będzie tu, Johna, tak? Okej, podjeżdżamy. Trochę żeśmy się zagalopowali. Popatrzcie, chciałam wam tylko pokazać. Po tej stronie, tutaj już wjeżdżamy na działkę. Także oni mają tutaj taki bardzo, bardzo długi podjazd. Ta cała tutaj działeczka to jest ich. A po drugiej stronie to sąsiedzi mają chyba konie, z tego co się nie mylę. Mieli przynajmniej kiedyś. Tutaj kiedyś były koniki. No nic nie widać. I jedziemy powoli drugą.
Uważaj, tata.
I oni wiecie, jak tutaj kiedyś przyjechaliśmy w zeszłe wakacje, to jeździliśmy, tutaj mają te ATVs, to jeździliśmy sobie tutaj po tej trawie.
Jest chicken?
O, patrz, jakie duże. Nie bój się, widzisz, mają klatkę dużą.
Chodź na
Chodź, królika zobaczymy.
Widzisz bunny?
Gdzie wszystko mają?
Bunny,
Patrz, jakie duże bunnies. Patrz, ile ich jest. Wow. Patrz, tu są białe z czerwonymi oczami.
Ona, Jenna, chodź. Chodź.
Czarne.
Bunny,
A co tu jest?
Co ten bunny robi? A patrz, jaki tu mały chicken jest. Cześć, chickenu.
Oh.
So cute.
Thank you.
Oh my goodness.
Oh, thank you so much.
He's good.
And he's good, yeah, he's good for now. Dusza towarzystwa, imprezowicz, popatrzcie, jak on szaleje. Jedziemy sobie szybko, bo jeszcze nie ma dużo ludzi, miało się wszyscy zejść o 4:00, ale jakoś tak chyba nie za bardzo. To idziemy zobaczyć horses, byliśmy już na kaczkach, kurach, wszystkim, także Johna się bardzo, bardzo zafascynował. Także zobaczymy jeszcze szybko koniki i wracamy. I ktoś jedzie na czołowe z nami, więc musimy się usunąć szybko. I są koniki dwa. Johna, chodź, pokaż się. Fajne horses? Tak? Chcesz do horses? Johna by chciał tam wyjść. Patrzcie. Jest tata, jest mama, dziewczyny. A gdzie jest nasze dziecko?
Tato nie, tato.
Johna, popatrz tu. Mama, zrobię was z muzyczką, wiesz? Nie wiem nawet, która jest godzina, słuchajcie, ale jest przepięknie, taka fajna imprezka. To jest takie miasteczko trochę bardziej już na uboczu, na przedmieściach i jest tutaj cudownie. Adam mówi tylko, że no ciężko taką faremkę utrzymać, bo jednak tutaj jest dużo tych, wiecie, zwierzątek, kurcze, wszystkiego, trawy, tyle do koszenia. Masakra, ale coś pięknego. Gdzie my idziemy? Bawią się z Arielką, Johna chyba razem z nimi, dziewczyny tańczą. Popatrzcie, jak Arielka tańczy. Johna, tańczysz? No? Chodź, popatrzymy, jak dziewczyny tańczą. Wszyscy sobie tam w takich namiotach siedzą, Adam idzie. I jedzenie przez to okno, co widzicie, są motylki. To tam mają catering, normalnie rozłożone takie tace i każdy sobie bierze, co chce. A w tym sunroom mają drinki i bar. Jak się bawimy, kochanie? Super się bawimy. Jest piękna pogoda, rewelacja i Arielka tańczy.
Jenna tańczy. Jenna tańczy, tata ogląda.
Jest tata, tata patrzy, jak Johna tańczy <laughs> z Arielką, jedyny chłopiec.
Pokaż Jenna, jak tata.
Patrzcie, jaką mają piękną, nie wiem, co to jest. Kto wie, to niech mi powie. Ja na pewno się dowiem, zanim wrzucę to wideo. Ale mama się moja zachwyca, że to jest dwukolorowe. I w ogóle tutaj mają słoneczniki, dynie. Popatrzcie, zazdroszczę, bo jest naprawdę przepiękna taka faremka i taka przestrzeń bez ludzi. Wiecie, w Ameryce to macie dom w dom, a tutaj sobie żyją przepięknie. Widzicie, cieszymy się z małych rzeczy. Trochę przymarły to słoneczniki, ale jest okej.